Taki dziwny świat, ciągle w koło tylko zew, a my wciąż pół drogi tej nieokreślonej.
Kto kim jest? Kto przed lustrem stoi? Kto ma gest? A kto gestu wart? Gdzie jest kres przydzielonej roli? Czy to test? Czy niesmaczny żart? Za winę bez znaczenia, za uwolniony śmiech, za karę bez cierpienia, za uwolniony śpiew. Wilk i pies, przyjaciele moi, człowiek wróg, choć jego dziś świat. Wilk i pies w niewolniczej doli płacą dług cierpienia i strat. Za miłość bez krzywdzenia, za oczyszczoną krew, za ból uzależnienia, za uzdrowiony gniew. Kto kim jest? Kto się już nie boi?
Jedno śnią ofiara i kat. Gdzie jest kres przydzielonej roli? W każdym są ofiara i kat. Za chwilę bez znaczenia, za przywrócony śmiech, za karę bez cierpienia, za uwolniony śmiech, za miłość bez krzywdzenia, za oczyszczoną krew, za ból uzależnienia, za uzdrowiony gniew.
W barze było ciemno i pusto. Miki przypomniał sobie dzień, kiedy siedział tu z wakacyjnymi kumplami, a na progu zjawił się Pocieszka. Nie do uwierzenia był fakt, że od wtedy minęło nie sto lat, lecz raptem jeden krótki rok. Z zamyślenia, wytrę... Z zamyślenia wytrącił go nagły hałas na zapleczu. Trocek, nie wolno! Odwołał psa, który zwalił miotłę w kuchni. Czego tu pójdziesz? Barman wytoczył się z paletu. Zwierzakom nie wolno do lokalu. Czego pan sobie życzy? Od faceta tak waliło bimbrem i potem, że Mikołaj z odrazą odwrócił głowę. Szukam pańskiego syna i miejscowej doktor weterynarii. Tatuś Josego wpatrzył się w Mikołaja mało przytomnym wzrokiem, aż w końcu sobie przypomniał. A wynocha mi z baru, pedofilu zasrany. Jeszcze raz cię tu zobaczę, to karku kręcę. Podniesienie głosu przez barmana było głupim pomysłem. Trocek stawał się wyjątkowo nerwowy, gdy ktoś krzyczał na jego pana. Jak i w innych, tak i w tym przypadku pochylił najeżone karczycho i z głuchym, paskudnym charkotem pokazał lekko przetrzebione przez Alonsa uzębienie. Na nieszczęście barman był na tyle wypity, że postanowił stanąć do walki.
Na nieszczęście dla barmana, bo Trocek po lekcji z gorylem Alonsem był już dużo mądrzejszy i od razu przypuścił atak do genitaliów pijaka. Skończyłoby się tragicznie, gdyby nie pani weterynarz, która w ostatniej chwili wparowała do baru, strzelając w sufit z dwururki. Huk wystrzału sprawił, że napastnicy odskoczyli od siebie jak oparzeni. Miki, nie komplikuj i tak już skomplikowanej sytuacji. Starsza pani zwróciła się do Mikołaja, ale giwerę wycelowała prosto w brzuch barmana. Zabierz proszę Trocka i wyjdźcie na zewnątrz. Policję już wezwałam. Powinni zaraz być. Policję? Razem z karetką. Jose ledwo oddycha. Tatuś sukinsyn połamał mu żebra. Dość tego znęcania nad dzieciakiem. Jutro składam pozew o odebranie praw rodzicielskich temu wieprzowi. Doktorka patrzyła z obrzydzeniem i nienawiścią na barmana, który bał się poruszyć czy odezwać, mając przed sobą pokaźną lufę dwururki, trzymanej przez niepoczytalną, jak sądził, staruszkę. Mikołaj wiedział, że pani doktor świetnie sobie poradzi z pijanym barmanem, więc z pocieszką na smyczy wyszedł grzecznie przed bar. Z oddali słychać już było sygnał karetki. Miki spojrzał na dom, zastanawiając się, gdzie może być Jose. Weterynarka musiała go zostawić w bezpiecznym miejscu. Wszedł do chłodnej sieni budynku, wdrapał się po schodach na piętro. Wąski korytarzyk prowadził do jedynych drzwi. Uchylił je i zobaczył dzieciaka na łóżku. Jose leżał z głową wysoko na poduszkach. Oddychał płytko, z widocznym bólem. Na widok Mikołaja i pocieszki spróbował się uśmiechnąć, ale gębulę miał tak spuchniętą, że z uśmiechu wyszedł paskudny grymas. Chryste, panie! Mikołaj nie mógł się powstrzymać. Wszystko dobrze. Chłopak stęknął cicho. To dlatego, że się stawiałem. Co ty mówisz? To moja wina. Sam se nagrabiłem. Twój ojciec prawie cię nie zabił. Pyskowałem. Należało mi się. Mikołajowi skóra ścierpła na głowie, a szczęki same się zacisnęły. Oto przed nim leżała kolejna ofiara broniąca swego kata. Na dziś i na teraz Miki nie był w stanie wytłumaczyć Josemu, w jakim siedzi gównie. Uzależnienie dziewięciolatka od ojca kata było bardziej przerażające niż jego połamane żebra.
Tatuś wrócił, znów pijany, dziwny, zły i rozedrgany. Przyniósł nam zdeptany kwiat, a ja przecież mam sześć lat.
Dziecko musi w nocy śnić, a mnie już się nie chce żyć. Słyszę krzyk i mamy płacz, bo coś musi jemu dać. Boże, w jasnym, pięknym niebie napisałem list do ciebie, ale go nie wyślę już. Zniknął gdzieś mój anioł stróż. Czy ty o mnie zapomniałeś? Czy ty ojca też się bałeś? Czemu muszę łykać łzy? Czy ty jesteś na mnie zły? Boże, w jasnym, pięknym niebie napisałem list do ciebie, ale go nie wyślę już. Zniknął gdzieś mój anioł stróż. Czy ty o mnie zapomniałeś? Czy ty ojca też się bałeś? Czemu muszę łykać łzy? Czy ty jesteś na mnie zły? Grzeczny jestem, śmieję się. Może tata nie chciał mnie, więcej jem, by nabrać sił, bo znów będzie mamę bił. Może uciec, ale gdzie? Jeśli wszędzie jest tak źle, dlaczego zabili świat? Nie miał nawet siedmiu lat. Boże, w jasnym, pięknym niebie napisałem list do ciebie, ale go nie wyślę już. Zniknął gdzieś mój anioł stróż. Czy ty o mnie zapomniałeś? Czy ty ojca też się bałeś? Czemu muszę łykać łzy? Czy ty jesteś na mnie zły? Dziecko musi w nocy śnić, a mnie już się nie chce żyć. Dlaczego zabili świat? Nie miał nawet siedmiu lat.
Pusty trzos, podły los, bólu moc, czarna noc, w oczy piach, w sercu strach. Mówią pech, to nie pech, tylko losu ofiar śmiech. To nie pech, tylko grzech, grzech ofiary losu śmiech. Z tyłu chłód, z przodu głód, wokół cierń, w sercu czerń. Kijów pęk, przez nie lęk. Mówią pech, to nie pech, tylko losu ofiar śmiech. To nie pech, tylko grzech, grzech ofiary losu śmiech. Tak czy siak, zawsze wspak, albo nijak, albo brak, nigdy bal, zawsze żal. Mówią pech, to nie pech, tylko losu ofiar śmiech. To nie pech, tylko grzech, grzech ofiary losu śmiech.
Już ja wiem, po co ty z nami tam leziesz, kuternogo. Zgrzytliwy, podniesiony głos wyrwał go z rozmyślań. To jasne jak słońce. Chcesz pomścić siebie i swoją sukę. Przegryźć grdykę temu, co ci obciął łapę, co? Nie potrzebowała odpowiedzi, by się dalej nakręcać. Jedziemy na tym samym wózku, kochany. Nie ma się czego wstydzić. Wyprujemy im wszystkim flaki, od przełyku do pachwin, co? Czemu nie zrobiłaś tego, gdy tam mieszkałaś? Bo ja wiem. Może nie było okazji, a ty? Wilka coraz bardziej drażniły te porównania. A może za bardzo się bałaś? Uciął ostro. Teraz nie boję się skurwiela. Jasne. Mikołaj wiedział, bezsensem było tłumaczenie kobiecie, że jej nienawiść to tylko inne oblicze strachu. Nogi ci zmiękną z przerażenia, gdy tylko znowu zobaczysz swojego mężusia kata. Ale tego już nie powiedział jej na głos. Przypomniał sobie tylko, jak jeszcze w lesie pytał smoka z niedowierzaniem. Czemu niektórzy z nich, szczególnie ludzie, nie chcą wyjść ze swojej choroby? Czemu niektóre istoty chcą być i zostać ofiarami? Mówisz o tych, którym nienawiść przesłania teraz cały świat? Tak. O tych, którzy chcą wrócić, by się zemścić. Ty też do niedawna chciałeś. Ale już nie chcę. Każda agresja u swojego podłoża ma strach. Dlatego tak łatwa jest zamiana ról z, ofiara na kat, z ofiary na kata i z kata na ofiarę. Jeden ze strachu bije, drugi ze strachu pozwala, by go bito. Dlatego mamy błędne koło bez wyjścia. Co trzeba zrobić, by przerwać to koło? Trzeba uzdrowić strach, by przestał być toksyczny, destrukcyjny, wyniszczający. No cóż, nie ma jednej gotowej recepty. Każdy musi znaleźć swoją metodę wyleczenia. Właśnie po to Mikołaj wracał. Nie bał się już niczego poza jednym – byciem dalej ofiarą. Najpierw chciał wrócić, by faktycznie zemścić się i zabić karczmarza, a potem samemu dać się zabić, by przenieść się do ludzkiej postaci i tym sposobem ocalić smoka. Było to dla niego jasne i oczywiste, dopóki, dopóki pocieszka nie namieszał mu w głowie. Smok uświadomił mu jego męczeńską postawę i bezsens zemsty.
Nie chcę być dłużej męczennikiem i nie chcę tkwić w błędnym kole kat ofiara. Chcę być szczęśliwy i... i wcale nie chcę umierać. Pomyślał o Weście i taka tęsknota nim szarpnęła. Musi być jakieś wyjście z tego impasu. Muszę znaleźć jakiś sposób, byśmy razem, i ja, i Pocieszka, przeżyli. Instynktownie czuł, że rozwiązania musi szukać tam, gdzie wszystko się zaczęło. Taka była faktyczna przyczyna jego powrotu do miasta.
Otwórz drzwi, z domu wyjdź. Czasu trzeba nam. Śmiechem śmiej, życiem żyj. Wciąż nie jesteś sam. Nie zabieraj krat z uwięzionych snów. To pamiątki twoje. Zabierz tylko wiatr, który uciął czas, dzieląc nas na dwoje. Ktoś przekręcił klucz, ktoś zasłonił świat, w żyłach krew pomroził. Coś zabrało chęć, coś straciło sens. Źle bez sensu chodzić. No otwórz drzwi, z domu wyjdź. Czasu trzeba nam. Śmiechem śmiej, życiem żyj. Wciąż nie jesteś sam. Na dnie swoim stań, z ramion pustkę zrzuć. Do ludzi czas wrócić. W przerażenia mrok postaw pierwszy krok. Odważ się obudzić. Od dna odbij się. Zostaw to, co złe. Do ludzi czas wracać. Odkręć losu bieg. Śmierci powiedz nie. Po nasz koniec świata. Od dna odbij się.
Zostaw to, co złe, do ludzi czas wracać. Odkręć losu bieg, śmierci powiedz nie, po nasz koniec świata.
Wiara, nadzieja, miłość. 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 Codzienność się wkrada. Wiara, nadzieja, miłość. Brak czasu dopada. Wiara, nadzieja, miłość. O zdarzenia zbijani. Wiara, nadzieja, miłość. Do przodu wciąż gnani. Wiara, nadzieja, miłość. Siebie pomijamy. Wiara, nadzieja, miłość. W separacji znikamy. Wiara, nadzieja, miłość. Do życia popycha. Wiara, nadzieja, miłość. Tym życiem oddycha. Wiara, nadzieja, miłość. Z kolcami mocnieje. Wiara, nadzieja, miłość. Kwiatami pięknieje. Wiara, nadzieja, miłość. I się trzymajmy.